Dzień 19. Magiczne kroki. Codziennie 100 razy myślę o tym, że moje życie wewnętrzne i zewnętrzne opiera się na pracy współczesnych i nieżyjących już ludzi. I że muszę podjąć wysiłek, aby dawać w równej mierze, jak brałem i jak nadal biorę. Powiedział Albert Einstein, żyjący od 1897 roku do 1955 roku. Był fizykiem i laureatem Nagrody Nobla. Z tymi słowami Einstein dał nam dar równy swoim odkryciom naukowym. Podzielił się z nami jednym z magicznych sekretów swojego sukcesu. Wdzięczność. Codziennie. Einstein jest inspiracją dzisiejszego ćwiczenia magicznego i pójdziesz w jego ślady, żeby przyciągnąć sukcesy do swojego życia. Dzisiaj, jak Einstein, podziękujesz 100 razy i zrobisz to, stawiając 100 magicznych kroków. Może wydawać ci się to niewiarygodne, że 100 kroków może zmienić Twoje życie, ale odkryjesz, że jest to jedna z najpotężniejszych rzeczy, które możesz zrobić. Cytat. Bóg dał Ci dzisiaj 86 400 sekund. Czy wykorzystałeś jedną, żeby powiedzieć dziękuję? Powiedział to William A. Ward, żyjący od 1921 do 1994 roku. Był pisarzem. Aby wykonać magiczne kroki, zrobisz jeden krok i w myśli wypowiesz magiczne słowo dziękuję, gdy twoja stopa dotknie ziemi, a potem znów podziękujesz, gdy twoja druga stopa dotknie ziemi. Jedna stopa dziękuję, druga stopa dziękuję. I będziesz powtarzać to magiczne słowo przy każdym kroku. Najlepszą rzeczą w tym ćwiczeniu jest to, że możesz zrobić dowolną liczbę magicznych kroków, gdzie tylko chcesz i o dowolnej porze. W domu, przechodząc z pokoju do pokoju, idąc po lunch albo kawę, wynosząc śmieci, idąc na spotkanie biznesowe, w drodze do taksówki, pociągu czy autobusu. Możesz robić magiczne kroki w drodze do czegoś, co jest dla Ciebie ważne, jak egzaminy, randka, rozmowa kwalifikacyjna, przesłuchanie, spotkanie z klientem, do banku, bankomatu, dentysty, lekarza, fryzjerki, na mecz, w głąb korytarza, przez terminal na lotnisku, w parku, z jednej ulicy na drugą. Ja robię magiczne kroki w domu, z łóżka do łazienki, z kuchni do sypialni, na zewnątrz do samochodu i skrzynki na listy. Ilekroć idę ulicą, wybieram jakiś punkt docelowy i przez całą drogę wkładam wdzięczność w moje kroki.
Jeśli sobie przypomnisz, jak się czułaś przed rozpoczęciem ćwiczenia, wtedy zauważysz wielką różnicę w swoim samopoczuciu po zrobieniu magicznych kroków. Nie będzie miało znaczenia, jeśli zrobisz je bez odczuwania głębokiej wdzięczności. Obiecuję Ci, że będziesz potem szczęśliwsza. Jeśli czujesz się przygnębiona, magiczne kroki sprawią, że poczujesz się lepiej. A jeśli już czujesz się wspaniale, magiczne kroki jeszcze bardziej poprawią Twoje samopoczucie. Aby ćwiczenie przyniosło jak najlepsze efekty, rób magiczne kroki przez jakieś 90 sekund. Mniej więcej tyle czasu trzeba, żeby przeciętna osoba zrobiła w spacerowym tempie 100 kroków. W tym ćwiczeniu nie chodzi o zrobienie dokładnie 100 kroków, ale co najmniej 100, ponieważ taka liczba prawdopodobnie zmieni Twoje samopoczucie. Kiedy się zorientujesz, jaką odległość pokonujesz, robiąc 100 kroków wdzięczności, możesz wykonywać ćwiczenie o dowolnej porze dnia. Nie licz kroków, bo skupiasz się na liczeniu, a przecież Twoje zadanie polega na wypowiadaniu magicznego słowa dziękuję przy każdym kroku. Wykonując dzisiejsze ćwiczenie, wypowiesz magiczne słowo dziękuję 100 razy. Ile było w Twoim życiu dni, w których podziękowałaś 100 razy? A Einstein robił to codziennie. Ćwiczenie magiczne numer 19. Magiczne kroki. 1. Bądź wdzięczna za to, co masz. Sporządź listę 10 doznanych dobrodziejstw. Napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, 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 starając się odczuwać jak największą wdzięczność. 2. O dowolnej porze dnia zrób z wdzięcznością 100 magicznych kroków. Zajmuje to około 90 sekund. 3. Przy każdym kroku wypowiadaj i odczuwaj magiczne słowo dziękuję. 4. Tuż przed położeniem się spać weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła.